Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpisz-, wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w mecz pomiędzy Szwajcarią i Niemcami. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej trzydzieści, a przy-, bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Dziś układamy kupon z trzech zdarzeń. Po pierwsze stawiamy, że Hiszpania poradzi sobie z Ukrainą. Choć drużyna dwukrotnych mistrzów świata wciąż przechodzi przebudowę, to jednak klasa występujących tam piłkarzy jest znacznie większa niż w przypadku Ukrainy. Dodatkowo Hiszpanie grają u siebie i po remisie z Niemcami będą chcieli za wszelką cenę zgarnąć trzy punkty. Stawiamy na to, że Hiszpania wygra ten mecz. Drugie starcie dotyczy meczu, meczu Serbii z Turcją. Turcja pokazała się z bardzo słabej strony w meczu z Węgrami. Serbowie również nie zachwycili, jednak przegrana w Rosji nie wygląda tak źle jak w przypadku Turków. Serbia wydaje się mieć znacznie lepszy skład, bardziej poukładaną grę, czego brakuje w reprezentacji Turcji. Podpieramy się możliwością remisu i stawiamy, że Serbia nie przegra tego meczu. Ostatnie starcie to mecz Węgrów z Rosją. Obie ekipy wygrały swoje inauguracyjne mecze w ramach Ligi Narodów, jednak podczas gdy Węgrzy to zwycięstwo wymęczyli, to Rosjanie nie pozostawili silnym Serbom złudzeń, łatwo wygrywając trzy do jednego. Rosja pokazuje, że z każdym rokiem wygląda na coraz silniejszą i takie mecze jak ten z Węgrami powinna łatwo wygrywać. Tutaj również podpieramy typ i stawiamy, że Rosja meczu nie przegra. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, promocja w Betclic za założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia.